W tym roku mamy przyjemność zaprosić na dziesiąty Festiwal Piosenki Turystycznej w Jamnej. To wydarzenie, które odbywa się przy chatce Włóczykija, na który zjeżdżają goście z całej Polski. To są dwa dni koncertów. Takiego wydarzenia jeszcze nie było dotychczas na Jamnej, żeby dziesięć zespołów grało na, na scenie. Dwa dni koncertów. Zaczynamy w piątek o godzinie osiemnastej trzydzieści. Pięć koncertów, później śpiewanki do białego rana, w sobotę wydarzenia towarzyszące, czyli jak ludzie powstaną po wieczornym graniu, idziemy na rajd. Będzie to pewnie rajd w dwóch kierunkach, ponieważ spodziewamy się dość dużo, dość dużej frekwencji, więc pewnie skamieniałe miasto i pewnie głaz wieprzek dla tych bardziej zmęczonych, którzy później wstaną. Będą też warsztaty artystyczne, będzie dużo gitarowań, będzie trochę atrakcji dla dzieci i wieczorem zaczynamy znowu koncertem, oficjalnym przywitaniem gości, podziękowaniami dla tych, którzy przyczynili się do tworzenia tego wydarzenia przez ostatnie lata. Zaczynamy o godzinie osiemnastej trzydzieści w sobotę. I znowu pięć koncertów, a po koncertach, podobnie jak w poprzedni wieczór, śpiewanki do białego rana.